Witajcie, dzisiaj będzie krótko o karmie, o prawie karmy znowu. Nagrałam film o karmie jakiś czas temu i Wam podlinkuję tu gdzieś. Będzie o karmie i o wychodzeniu z roli ofiary. I o sercu. O tym, że to, co niesiesz w sercu, przyciąga to, co się dzieje, czyli będzie też prawo przyciągania, czyli zapowiada się ciekawie, bardzo krótki filmik, inspirowany kolejnym filmem, weekendowym filmem zaliczonym przeze mnie. Film nazywa się, zapisałem sobie nazwę na kartce, I don't feel at home in this world anymore. Z 2017 roku. Polskiego tytułu chyba nie było. Czyli nie czuję się w domu. Nie czuję się w domu na tym świecie. I film, czy mogę go polecić? Niektórym się może spodobać, innym nie bardzo. Film z jednej strony ma fajne przesłanie, w sumie, ale jest trochę momentami w takim klimacie, można powiedzieć, że jest w klimacie Tarantino, czyli generalnie krew się leje momentami i jest mało przyjemnie, więc tu kwestia wrażliwości. No ale nie jestem tutaj po to, żeby robić recenzję filmu, tylko żeby wyciągnąć parę wątków, które mnie zainspirowały do pewnych przemyśleń.
Nasza główna bohaterka miała problem, ponieważ ktoś włamał się do jej domu, ukradł laptopa i jeszcze jakieś rzeczy i zgłosiła sprawę na policję, jednak policja określiła sprawę, zakwalifikowała sprawę jako, znowu zapomniałam, jak się nazywa, niska szkodliwość społeczna czynu, czy coś w tym rodzaju. W związku z czym tak naprawdę nikt nie miał zamiaru sprawdzać odcisków palców czy szukać złodziei. No i kobieta była bardzo sfrustrowana i niezadowolona.
Zawiedziona tym też, że ludzie są dla siebie niemili i wredni. A ona była taką prostolinijną, dobrą kobietą, która po prostu chciała, żeby wszystko było okej, żeby życie płynęło sobie wesoło, albo przynajmniej bez większych problemów, żeby ludzie się do siebie uśmiechali. I się okazało, że te wymagania są dosyć zawyżone do dzisiejszych czasów, bo ludzie w jej otoczeniu byli bardzo niemili.
Gdzieś tam się zdołowała oczywiście. No i miała takie ogólne poczucie, zgodnie z tytułem filmu, że ten świat nie jest taki, jakby chciała, że nie czuje się na tym świecie jak w domu, że ludzie są właśnie nieprzyjaźni, nie można liczyć na pomoc w momencie, kiedy masz jakiś problem, gdzie dzieje się niesprawiedliwość, nikt nie staje po twojej stronie, ludzie są dla siebie opryskliwi i nieprzyjaźni, miała też takie doświadczenia w pracy, więc ogólnie była niezadowolona, sfrustrowana i gdzieś tam zaczynała popadać w depresję. Ale nagle jej telefon zapikał i okazało się, że jej telefon był synchronizowany z laptopem i jej telefon namierzył laptopa. I poszła z tym na policję.
Ale policja oczywiście to, nie, czy zadzwoniła na policję, ale policja to zignorowała. Zignorowała to, no i wyszło, że nie mają jakiegoś, musieliby mieć jakiś nakaz i w ogóle to trzeba było szybko działać, żeby namierzyć tego laptopa. No i znowu nikt nie służy jej pomocą. Nie będę wam streszczać całego filmu, bo może was sam film zainteresuje, będziecie chcieli sobie obejrzeć go w jakiś weekend. W każdym razie kobieta przestała się nad sobą użalać i stwierdziła, że weźmie sprawy we własne ręce i przy pomocy, sama była, można powiedzieć, średnio zaradna życiowo, i przy pomocy sąsiada, który był osobą lekko aspołeczną i również średnio zaradną, we dwójkę, poprosiła tego sąsiada o pomoc i we dwójkę zaczęli dochodzić sprawiedliwości. Ona chciała po prostu odzyskać swój skradziony sprzęt. No i po prostu chciała, żeby sprawiedliwości stało się zadość, żeby odzyskała to, co jest jej. No i tutaj mamy serię zdarzeń różnych tragikomicznych. W każdym razie kobieta dochodzi swego i wbrew pozorom idzie jej całkiem dobrze. I tutaj są dwa wątki, na które chciałam zwrócić uwagę i które mogą być takim przesłaniem dla nas wszystkich. A mianowicie po pierwsze, jeżeli coś się dzieje w twoim życiu, z czym się nie zgadzasz, to warto brać życie w swoje ręce, zamiast czekać, aż ktoś zrobi to za ciebie. Oczywiście zdarza się, że ludzie pomagają i nie jest tak, jak w tym filmie, przynajmniej w moim odczuciu, że wszyscy mają wszystko w nosie. Ale ważne jest to, jeżeli ty wychodzisz z inicjatywą i chcesz walczyć o siebie, to wtedy paradoksalnie ludzie zaczynają ci sprzyjać w tych twoich dążeniach. No i działa to prawo przyciągania, tak? Jeżeli wchodzisz w taki tryb ofiary, tak, że jestem ofiarą, tu mnie skrzywdzono, tam mnie skrzywdzono, tu był ktoś niemiły, tam mnie oszukali i tkwisz w tym stanie braku, to tak naprawdę przyciągasz znowu brak. Przyciągasz brak, przyciągasz kolejne nieprzyjemne doświadczenia. Natomiast w momencie, gdy podejmujesz decyzję, że ja się z tym nie zgadzam i chcę, żeby było ok, to tak naprawdę sama ta decyzja, że chcę, żeby było ok, już przyciąga ta jakby iskierka, że chcę działać, chcę zmienić, przyciąga osoby, które pomagają ci spełniać swoje marzenia, czy dochodzić sprawiedliwości, czy cokolwiek, tak? Tylko ta iskra musi pochodzić z twojego serca, musi to być twoja inicjatywa, a jeżeli siedzisz z założonymi rękami i użalasz się nad sobą, no to przyciągasz dalej brak. A w momencie, gdy wchodzisz z inicjatywą, to nawet jeżeli jakby nie masz dostatecznych środków, materiałów, i w ogóle, że sam sobie nie dasz rady, ale jednak chcesz spróbować, to nagle i wychodzisz tą inicjatywą, to się okazuje, że ten wszechświat ci sprzyja, tak? Czyli pojawiają się sprzyjające okoliczności, sprzyjające sytuacje, przyjaźni ludzie. I tutaj tak śmiesznie, śmiesznie wychodzą różne, różne sytuacje, właśnie tak tragikomicznie, no, że tutaj kobieta walczy z jakimiś groźnymi bandziorami i nie będę wam tutaj spoilerować, bo może ktoś będzie chciał obejrzeć. W każdym razie, że ona jest tak naprawdę, można powiedzieć, słaba, tak, w porównaniu do jakichś tam bandziorów z bronią, ale jednak te takie zbiegi okoliczności się zadziewają, że to oni dostają po nosie, a ona, można powiedzieć, że wygrywa. Więc to jest jakby jeden wątek, żeby właśnie w głowie przestawić i wyjść z tej roli ofiary, tak? To jest wiadomo, że to czasem to po prostu coś przeskakuje i coś się w nas budzi, jakiś taki lew, że kurczę, nie będę siedzieć tu i płakać. Ale z drugiej strony czasami to jest proces, tak? Czasami to jest kwestia zmiany przekonań, gdzieś zmiana podejścia do siebie, samoakceptacji, zmiana podejścia do świata, czyli gdzieś przeprogramowanie się, nie, że wszyscy są przeciwko mnie, tylko świat jest przyjazny, na pewno jest ktoś, kto będzie dla mnie dobry, kto będzie mi sprzyjał, kto pomoże mi zrealizować mój cel. I w momencie, gdy przestawiamy to w swojej głowie, to przyciągam zupełnie inne rzeczy. I o tym prawie przyciągania często trąbię i to rzeczywiście działa. Drugi wątek, no to jest temat karmy i podlinkuję Wam jeszcze w opisie pod filmem link do filmu, który nagrałam już o karmie. Z karmą jest tak, że znowu, karma to jest tak naprawdę, można to też zinterpretować jako takie prawo przyciągania, tak? Jeżeli robimy dobre rzeczy, to przyciągamy dobre rzeczy. Jeżeli generalnie wychodzimy z pobudek takich destrukcyjnych, egoistycznych, to też takie rzeczy będą do nas wracać. I w tym filmie jest to, oczywiście to też jest jakaś tam moja interpretacja, ale to mi to jak przyszło do głowy, że dlatego, że ta kobieta działała z dobrych pobudek, tak? Chciała, żeby ludzie się nawzajem kochali, żeby nikt nikogo nie oszukiwał i żeby było wszystko okej, chciała po prostu odzyskać swój skradziony sprzęt. A przeciwko sobie miała jakichś tam bogatych, wszechmogących, wszechwładnych, silnych ludzi, którzy po prostu byli egoistyczni i uważali, że panuje prawo silniejszego. To jednak się okazywało, że ta karma wracała, czyli to jej dobre, nazwijmy to dobre serce, dobre intencje, dawały dobre rezultaty. Natomiast dla tych bandziorów, dlatego że wychodzili z tych niskich pobudek, to później się zdarzały różne takie, nazwijmy to, zbiegi okoliczności, które sprawiały, że to oni dostawali po nosie. Więc tak jak mówiłam w tym poprzednim filmie o karmie, Ty tworzysz swoją karmę, tak? Jak wnosisz dobre karmę, czy prawo przyciągania, czy jakkolwiek to nazwiesz, w momencie, gdy ty wnosisz do świata te dobre rzeczy, to dostajesz z powrotem dobre rzeczy. W momencie, gdy działasz z poziomu strachu, z poziomu takich pobudek niskich, egoistycznych, jakiejś zawiści i tak dalej, no to, czy chciwości, to wtedy też dostajesz to w zamian. I to chciałam tak dzisiaj przypomnieć w kontekście tego filmu, żeby pracować ze sobą, ze swoimi przekonaniami i to, co nosimy w środku, to, co nosimy w sercu, wraca do nas. I naprawdę warto jest podążać tą ścieżką serca, ścieżką intuicji. I nawet jeżeli świat wokół wydaje nam się nieprzyjazny, to jest też jakiś wycinek rzeczywistości, tak? Nasza rzeczywistość jest bardzo złożona, wielowarstwowa i ma dużo aspektów. I jeżeli skupiamy się na dobrych rzeczach, to też mówię o tym bardzo często, jeżeli skupiamy się na dobrych rzeczach, to nasz umysł jest wytresowany do szukania dobrych rzeczy i takie rzeczy przyciągamy do swojego życia. Gdy z kolei skupiamy się na samych negatywach, to nasz mózg jest wytrenowany do wyłapywania negatywów i to przyciągamy do swojego życia.